Zmęczona twarz, cienie pod oczami, a może poszarzała skóra? Mam cztery produkty, które ogarniają wszystko, zanim ja zdążę wypić kawę. Rano stawiam na czas dla mnie i na efekt wow. Zaczynam od maseczki żelowej, która zdejmuje zmęczenie z mojej skóry, bo czasem sen nie wystarcza. Nakładam ją specjalnym silikonowym aplikatorem, tak jest po prostu łatwiej i mniej zużywam produktu. Po dziesięciu minutach mogłabym ją zmyć, ale pod oczy lecą płatki hydrożelowe. One potrzebują dwudziestu minut, aby rozświetlić okolice oka, spłycić linię zmarszczki, widocznie napiąć skórę, ściągnąć opuchnięcia, nawet te najbardziej uporczywe. Są w kształcie brzuszka wieloryba i to od Ciebie zależy, w jaki sposób nałożysz je w okolice oka. Po chwili zdejmuję płatki, no i zobacz sama, skóra pod oczami jest wyraźnie jaśniejsza i gładsza, widać dokładnie, gdzie kończył się płatek. Zmywam jeszcze maseczkę i lecę dalej z kolejną pielęgnacją. Teraz moje niezastąpione serum C plus E. Wzmacnia naczynia krwionośne, to bardzo ważne, zwłaszcza dla osób z pękającymi naczynkami. Rozjaśnia skórę i redukuje przebarwienia, więc bye bye plamki. A trzy formy witaminy C w nowoczesnej formule sprawiają, że możesz go używać bezpiecznie przez cały rok, również latem. A co z sińcami pod oczami? To już przeszłość. Korektor pod oczy dopasowuje się sam. Wiem, brzmi jak magia i nie pytaj mnie, jak to robi, ale to działa. Koniec z szukaniem idealnego koloru w drogeriach. Brzoskwiniowy odcień został zaprojektowany przez wizażystów, żeby skutecznie neutralizować niebiesko-fioletowe cienie. Wystarczy odrobina i masz świeże spojrzenie. Napisz do mnie i zapytaj o lipcową ofertę na te produkty.